Pisarz, publicysta, którego książki sprzedają się w rewelacyjnych nakładach. Napisał ich wiele, wiele, wiele z tych pozycji jest wam niewątpliwie znanych. I to pożądanie wasze, kogo zaprosić, Rafał, bo tym nie mówiłem, kierując do ciebie zaproszenie, o tym nie mówiłem, jesteś w top 3 najbardziej pożądanych speakerach. Także zapraszam, scena jest twoja.
Dziękuję bardzo. Jestem mile zaskoczony. Przepraszam, że nie uczestniczyłem od początku tego spotkania. No już nie będę w tej chwili tracił czasu na wyjaśnianie. Proszę mi wierzyć, że były przyczyny. Proszę Państwa, chciałbym skupić się na tym, co uważam za istotną treść podstawową całej swojej publicystyki i w ogóle za fundamentalny problem niezauważany przez tych, którzy układają rozmaite scenariusze, a w każdym razie nie dość poważnie traktowany przez tych, którzy układają rozmaite scenariusze dla naszego regionu i zwłaszcza dla Polski. Otóż ten główny problem, może dlatego, że jestem pisarzem i publicystą, tak uważam, to nie jest kwestia słupków, które łatwo zsumować, to nie jest kwestia danych, które się da uchwycić liczbowo, to jest kwestia cokolwiek trudniejsza do uchwycenia, mianowicie kwestia mentalności. Mówiąc krótko, problemy czy nieskuteczność tego, co się hasłowo nazywa reformami, wynikają z nieprzemyślanych prób nałożenia wzorca wziętego z zupełnie innych społeczeństw na społeczność, która inaczej wygląda, inaczej funkcjonuje, inaczej reaguje na rozmaite bodźce. To jest stara choroba Zachodu, zwłaszcza Amerykanów, którzy mają zawsze takie odruchowe wrażenie, że cały świat to są tacy cofnięci w rozwoju Amerykanie, którzy tak samo myślą, tylko trzeba im dać szansę na to, żeby Amerykę dogonili. Otóż nie. Świat składa się z różnych krajów, można podzielić je na kraje wolne i kraje, które zostały na okres kilku pokoleń wolności pozbawione. Albo nawet nigdy jej nie miały. Polska mieści się w tej drugiej grupie i wszystkie prawidłowości, które w niej obserwujemy, są pewnym szczególnym wypadkiem tego, co jest typowe dla krajów mających za sobą to doświadczenie. Kilka pokoleń życia w warunkach zniewolenia. Pod jakimś zaborem, pod jakąś kolonizacją, pod władzą jakiejś metropolii, pod czyimś zarządem, który oczywiście z założenia nie służył dobru tego kraju, tego państwa, o którym mówimy, ale jakiemuś kolonizatorowi, zaborcy, okupantowi, który chciał z tego kraju jak najwięcej wyciągnąć, wyeksploatować jego zasoby naturalne, wyeksploatować pracę jego obywateli. Państwo postkolonialne, bo odwołuję się tutaj do tego, co dość dokładnie opisują rozmaici naukowcy. Nie wiem, dlaczego w Polsce tak mało się zwraca uwagę na to, co w zachodnim dyskursie akademickim ujmuje się w haśle teorii państwa postkolonialnego. Więc państwo postkolonialne jest zbudowane zupełnie inaczej, nawet jeżeli instytucje poszczególne wyglądają podobnie, to one mają inny cel niż w państwie wolnym. Nie jest to państwo, które zbudowali dla siebie obywatele po to, aby im służyło. Jest to państwo, które ktoś przychodzący z zewnątrz zbudował po to, aby za sprawą miejscowych kolaborantów, kompradorów można powiedzieć z Portugalska, eksploatować ten kraj i utrzymywać ten kraj w posłuchu. Więc to państwo, w którym na przykład my żyjemy, działa jak gdyby w odwrotną stronę. Tu struktury państwowe nie służą, ale oprymują, mówiąc po staropolsku, utrzymują w posłuchu obywatela, nękają go. Tu wobec państwa nie jesteśmy suwerenem, ale jesteśmy podejrzanym niewolnikiem, który się musi ze wszystkiego tłumaczyć. To, że zniknie kolonizator, nie sprawia, że państwo zaczyna automatycznie działać w inny sposób, ponieważ w tym momencie zaczyna służyć samo sobie. Zaczyna służyć samo sobie. Służy samo sobie, a konkretnie interesom tej warstwy, którą wytworzyła kolonizacja, którą nazwijmy postkolonialną elitą. Ja wiem, że w polszczyźnie słowo elita jest kłopotliwe w użyciu, ponieważ ma znaczenie godnościowe i oznacza najlepszych. Ale ja, mówiąc i pisząc o elicie na przykład III Rzeczpospolitej, mam na myśli techniczne znaczenie tego terminu, tak jak mówimy, że elitą PRL była nomenklatura. Otóż ta postkolonialna elita ma swój szczególny kompleks, ma swoją szczególną mentalność, która zasadza się na dwóch przekonaniach. Po pierwsze, pogardy pewnej dla swoich niedocywilizowanych ziomków, ponieważ zapłatą za służbę kolonizatorowi było to przekonanie, że się stoi wyżej, ponad zwykłymi obywatelami, którym cywilizacja jest narzucana. Po drugie, takie przeświadczenie, że jest się pewnym pasem transmisyjnym. Wszystkie mądre rzeczy zostały już wymyślone tam w metropolii, która nas pokonała, która dowiodła swej skuteczności, jest lepsza, w związku z czym nie mamy co z nią rywalizować. Tam wszystko zostało wymyślone, stamtąd płynie źródło mądrości. Nam, tutejszym zarządcom tego kraju, zostaje tylko implantować, naśladować wzorce i w ten sposób dokonuje się, jak to ujął profesor Legutko, modernizacja przez kserokopiarkę.
Taka modernizacja jest niemożliwa nie tylko dlatego, że elita postkolonialna nie jest w stanie spełnić elity kraju wolnego, czyli nie jest w stanie znaleźć recepty na to, co się dzieje. Ba, jak widzimy po naszej polityce, często nie jest w stanie w ogóle zrozumieć, co się dzieje. Nakłada jakieś wzorce albo wzięte z zachodu, z innych społeczeństw, albo z literatury z czasów zamierzchłych, albo ze swoich rozmaitych ideologicznych fantazji. Ale nie to jest jedyną przyczyną, że elita nie jest w stanie reagować na problemy i wytworzyć własnej, oryginalnej wizji rozwoju, której dany kraj potrzebuje. Problemem oczywiście jest również mentalność, nazwijmy to, ludu, szerokich mas, owych właśnie, które się kolonizacji niekoniecznie poddały. W ogóle jednym z efektów kolonizacji jest rozerwanie, nazwijmy to, poziome w społeczeństwie. Wzajemna pogarda elity wobec ludzi i ludzi wobec elity. Jeżeli ktoś czyta uważnie Gazetę Wyborczą, ja muszę, to widzi, że tam w każdym tekście widać wyraźnie to poczucie wyższości inteligenta projektowanego przez tę gazetę, członka elity, czytelnika, któremu oferuje się właśnie to poczucie wyższości. My jesteśmy no, prawie Europejczykami, ale niestety mamy u siebie to zalew, mnóstwo tej ciemnoty, która dopiero musi wymrzeć jak dinozaury i dopiero wtedy będziemy krajem nowoczesnym. Ale jest też pogarda kierowana w odwrotną stronę, kiedy przedstawiciel kraju wolnego, Amerykanin, Brytyjczyk, Francuz widzi innego swojego rodaka, który jest od niego dużo wyżej w hierarchii społecznej, odruchowo zakłada, że on sobie na to zasłużył. Był bardziej pracowity, mądrzejszy, bardziej przedsiębiorczy, co najmniej tacy byli jego rodzice, a on po nich odziedziczył. To nie jest dzwonek, że mam kończyć, mam nadzieję. A co najmniej on po nich tę zasłużoną wysoką pozycję życiową odziedziczył. Kiedy Polak czy inny obywatel tego obozu patrzy na rodaka wyżej będącego w hierarchii społecznej, odruchowo zakłada, że jest to świnia, która się sprzedała, że jest to kolaborant, który przez jakieś niecne konszachty z dawniej z okupantem, a obecnie z układem, z onymi, z tą warstwą elitarną zarządzającą państwem, wspiął się na taką pozycję, na którą w gruncie rzeczy nie zasługuje. Ona wynika tylko z tego, że on nie jest moralny, a my, którzy sukcesu nie odnosimy, jesteśmy moralni. Więc sukces jest rzeczą podejrzaną. O tym, jak deprawuje życie w niewoli szerokie masy społeczeństwa, można by mówić bardzo długo i tutaj bardzo polecam pracę rosyjskiej socjolog, o ile mi wiadomo, niestety chyba nie przełożone na polski, ale dostępne w języku angielskim. Może zresztą w ciągu ostatnich lat przegapiłem, że wydanie polskie było. Myślę o Tatianie Zasławskiej i jej pracach na temat człowieka postsowieckiego. To chyba tak jest w angielskim przykładzie wprost nazwane. Ona ukuła formułę Chytry rab, czyli mówiąc po polsku cwany niewolnik. I tą formułą określa człowieka wychowanego przez Związek Sowiecki. Bez względu na jego narodowość, czy mówimy o Rosjaninie, czy o Mołdawianinie, ta formuła jest, uważam, genialnie trafna, bo w ogóle pokazuje to, co robi z ludzi niewolnictwo. Niewolnik nie może sobie pozwolić na cnoty heroiczne, bo to się kończy klęską. Nie może również sobie pozwolić na cnoty społeczne, ponieważ jakakolwiek próba organizacji też kończy się klęską i dotkliwymi karami. Niewolnik, zwłaszcza jeżeli stan zniewolenia trwa pokoleniami, uczy się cwaniactwa, uczy się sprytu, uczy się tego, że jest jakiś mecz między nim a tym, który rządzi i w tym meczu trzeba się zachować sprytnie. To jest mecz 1 na 1, tu nie istnieje społeczność. Tylko ja i dziedzic, mówiąc językiem folwarku pańszczyźnianego, bo w polskiej sytuacji odnoszę to zwykle do folwarku pańszczyźnianego. Więc toczy się gra między mną a dziedzicem i ja z tej gry muszę jak najwięcej wyciągnąć, a jak najmniej z siebie dać. Czyli z jednej strony jak najmniej dziedzicowi poświęcić swojej pracy, wykręcać się od niej, oszukiwać, jak dziedzic nie patrzy, chować się w bruździe, przespać, jak ekonom nie dopilnuje, uznać, że to jest bardzo dobre. Z drugiej strony wydobyć z dziedzica wszystkie serwituty, które mi się jako folwarcznemu robotnikowi należą. Czworaki, ochronka dla dzieci i tak dalej, i tak dalej. A jak uda się dziedzica okraść, to jest to jak najbardziej słuszne. W książce Polactwo, którą napisałem 15 lat temu i jest niestety wciąż bardzo aktualna, opisywałem szerzej tę mentalność, która została przez PRL przeniesiona do III Rzeczpospolitej. Jest to mentalność pańszczyźnianego chłopa, która generalnie nie przyjmuje do wiadomości istnienia czegoś takiego jak dobro wspólne. W związku z tym państwo postkolonialne przez szerokie masy swoich obywateli nie jest postrzegane jako dobro wspólne, tylko jako folwark, jako właśnie taki zbiorowy dziedzic. Pańszczyźnianego nie obchodzi to, czy folwark odniesie sukces. Pańszczyźnianego interesuje tylko to, czy ten folwark jego nie zniszczy. No i co jest dla niego szczytem tego osobistego sukcesu? Zmienić stronę. Z pomiędzy tych, którzy dudkają, powiedzmy, wyzyskują, przejść na stronę tych, przepraszam, ze strony tych dudkanych, czyli wyzyskiwanych, przejść na stronę tych, którzy wyzyskują. Stać się samemu ekonomem, stać się samemu dziedzicem. Nałóżmy kariery polityczne III Rzeczpospolitej na ten wzorzec, pamiętając o tym, że cechą dominującą społeczeństwa jest cwaniactwo, a myślę, będzie można odpowiedzieć wszystkim, którzy mówią, którzy pytają, a to jest częste pytanie, panie redaktorze, co tu się dzieje? No ja zawsze odpowiadam, dzieje się to, czego właściwie należało się spodziewać. Problem polegał na tym, że nikt w ten sposób na Polskę nie spojrzał, że zarówno prawica, jak i lewica ugrzęzła w jakichś mitach. Nie chcę tutaj odbierać chleba Pawłowi Kowalowi, ale dorzuciłbym dwa mity równolegle występujące. Pierwszy to był mit zamrażarki. W 1990 roku wszyscy, od Adama Michnika po Antoniego Macierewicza, uważali, że za chwilę wyłoni się społeczeństwo dokładnie z 1938 roku. Tylko Adama Michnika to przerażało, a patriotów starej daty radowało, natomiast jedni i drudzy oczywiście byli głęboko, głęboko gdzieś tam w urojeniach, ponieważ pojawiło się społeczeństwo zupełnie nowe, przeorane. Tutaj wymordowano kilka milionów ludzi, tutaj zniknęły całe elity, tutaj przeturlano państwo kilkaset kilometrów ze wschodu na zachód, były ogromne migracje, ogromny awans społeczny, pół wieku inżynierii społecznej i to sprawiło, że to jest zupełnie inne społeczeństwo, którego nikt nie rozumiał. Mit drugi do dzisiaj istniejący, no to jest właśnie ten mit, że każde społeczeństwo jest takie same, w związku z czym mechaniczne zrealizowanie jakichś dyrektyw płynących z Brukseli, czy z Waszyngtonu, czy bodaj skądkolwiek, nie ma to znaczenia, sprawi, że wszystko będzie funkcjonować tak, jak funkcjonowało tam. To najlepiej ten obłęd, no nie ma już na to czasu, widać po sprawach obyczajowych, gdzie z postwiktoriańskich społeczeństw odreagowujących swoje szaleństwa sprzed niewielu lat szaleństwami w przeciwną stronę, na polskie społeczeństwo próbuje się przełożyć rozmaite wzorce i wszyscy się bardzo dziwią, dlaczego to daje efekty groteskowe. Otóż wszystko, co będziemy tutaj robić, a co nie będzie uwzględniało tej postkolonialnej prawidłowości i pańszczyźnianej folwarcznej specyfiki. Jeśli ktoś nie zna polskiej historii, to polecam jako porównanie plantację bawełny na przykład na południu Ameryki wyobrazić sobie z całym tym jej paternalizmem. To są mniej więcej podobne stosunki, które tam panowały. Więc jeżeli tej specyfiki pańszczyźnianej nie uwzględnimy, to nic, co tutaj robimy, nie będzie miało prawa się udać. Dziękuję bardzo.
Pytanie? Od razu pytanie.
To ja mam od razu pytanie. Studenckie czasopismo Magiel, Marysia Kądzielska. To de facto podaje pan analizę, a nie podaje pan remedium w tym. I jak uwolnić polskie społeczeństwo od mentalności pańszczyźnianego chłopa? Czy każdy taki pańszczyźniany chłop musi być na przykład wysłany na zachód albo na wschód, żeby dostać wstrząsu, czy wręcz odwrotnie mamy poczekać na przykład, aż starsze pokolenie wymrze i dopiero <laughs> budować nowe? Czy jest możliwość taka na obecne 5-15 lat, by to zmienić?
Na pewno bym nie zostawiał sprawy na wymarcie, bo jak pokazują choćby zjawiska opisane przez autorów sławnej książki Resortowe Dzieci, podział postkolonialny się reprodukuje w następnych pokoleniach, jeżeli ma ku temu sprzyjające warunki. Jak to zmieniać? No to jest właśnie rzecz, o której <laughs> chciałbym, żebyśmy dyskutowali i chciałbym, żeby o tym się toczyła polska debata publiczna, a nie o krześle, plagiacie i tym podobnych duperelach. No, myślę, że ja bym tutaj reprezentował stanowisko, że nic tak nie zmienia ludzkiej mentalności jak warunki ekonomiczne. Myślę, że zaprzepaszczono ogromną szansę, żeby zmienić Polaków, którą było dokonanie powszechnej prywatyzacji, powszechnego uwłaszczenia od razu u samego zarania III Rzeczpospolitej. Ze względów politycznych, bo pamiętam jednego z liderów bardzo wówczas wpływowych partyjnych postsolidarnościowych, który otwarcie, jakkolwiek w sytuacji niepublicznej, mówił, że nie ma sensu, nie jest celowe odtwarzanie warstwy właścicieli, bo na nich się zawsze jakaś prawica potem wytwarza, a chodzi o to, żeby w Polsce prawicy nie było, bo prawica to antysemityzm, faszyzm i inne niepożądane zjawiska. No ale z jakiejkolwiek były przyczyny, zaniedbano czy odrzucono ten pomysł, żeby Polaków obdarzyć własnością na skalę masową. To by na pewno zmieniło nasz sposób myślenia. W tej chwili oczywiście taka powszechne uwłaszczenie nie jest możliwe, bo już nie ma z czego uwłaszczać. Mienie, które by do tego mogło służyć, zostało zużyte w inny sposób. Natomiast z całą pewnością im więcej wolności, swobody gospodarczej, im szersza klasa średnia, tym mniej pańszczyźnianości. Więc stąd program, który głoszę, jeżeli można to nazwać programem, jest wzorowany na odwołaniu się do tradycji narodowej demokracji wieku XIX, tej narodowej demokracji Dmowskiego, a nie tej z lat międzywojennych, czy nie tej z ruchów radykalnych międzywojennych, ponieważ to był program budowy w Polsce klasy średniej, który stawiał to, że do Polski można wrócić tylko przez demokrację, a demokrację w Polsce zbudować można przez budowę klasy średniej. I kluczem do odzyskania wolności w optyce Dmowskiego było stworzenie szerokiej warstwy Polaków właścicieli, ale nie oligarchów oczywiście, tylko drobnych właścicieli. I myślę, że to jest do dziś aktualny program, ale zaznaczam, że oczywiście Rozumiem, że są inne opcje i chciałbym o nich dyskutować. Nie mówię, że ta jest jedyną.
Podziękujmy brawami za wystąpienie. Goni nas czas, ale wierzę, że będziemy w stanie zrobić z Rafałem jeszcze jedno spotkanie. Stąd przypominam o ankietach. Dziękuję, Rafał, bardzo. O ankietach, jeżeli jesteście chętni do spotkania, to Rafała na pewno namówimy na indywidualne i pogłębienie tematyki.